Dzień dobry, tutaj Karolina Kaszubowska, doradca księgowego i zgodnie z obietnicą dzisiaj zajmujemy się rachunkiem przepływów pieniężnych. Także kilka słów o tym, jakie błędy się pojawiają w rachunku przepływów pieniężnych i na co zwrócić szczególną uwagę. Także przenosimy się do Excela i tutaj ja może trochę powiększę. Warto przypomnieć na wstępie, że rachunek przepływów pieniężnych ma nam pokazać, czym różni się przepływ pieniężny, czyli de facto mniej więcej zmiana stanu środków pieniężnych w sprawozdaniu finansowym w aktywach bilansu, tak? Czym się różni ta zmiana od wyniku finansowego. Dlaczego całość wyniku finansowego, w tym przypadku tutaj mamy prawie 4 miliony, nie zmaterializowała się w postaci wzrostu stanu środków pieniężnych. Widzimy, że ten wzrost tutaj w tej firmie akurat wynosił zaledwie 400 tysięcy, tak, przy 4-milionowym zysku. No i właśnie temu służy rachunek przepływów pieniężnych, żeby pokazać, skąd ta różnica. I jakie tutaj najczęściej błędy się pojawiają, jakiego rodzaju kwestie, na co należy zwrócić szczególną uwagę. Jeśli chodzi o tę część pierwszą, czyli działalność operacyjna, to tylko przypomnę, mamy w wariancie, w metodzie pośredniej mamy zysk netto i potem korygujemy o pewne kwoty. Następnie mamy działalność inwestycyjna i ona jest taka sama w obu wariantach, w obu metodach i działalność finansowa tak samo, czyli pokazujemy je już na zasadzie przepływu, tak, czyli kasowo, wpływy i wydatki. Te dwie ostatnie części w obu metodach są takie same i różnią się tylko działalnością operacyjną te metody i właśnie zwykle korzystamy z metody tej pośredniej, ponieważ ją łatwiej zrobić to raz, a po drugie w przypadku gdybyśmy robili metodą bezpośrednią i tak jesteśmy zobligowani przedstawić przepływy metodą pośrednią, więc wtedy jest podwójna praca. Jeśli chodzi o zmiany pozycji, bilansowe zmiany, czyli zmiana stanu rezerw, zapasów, należności i też amortyzacja, to to nie budzi jakichś wątpliwości, problemów. Czasami są wątpliwości dotyczące zapasów i należności, czy tam pokazujemy zmianę wartości netto czy brutto. Oczywiście netto, tak, bo to są zmiany bilansowe, czyli odpisy aktualizujące, one już niejako zostały zawarte tutaj w wyniku finansowym, tak, one już zmniejszyły wynik finansowy, więc spadek zapasów o o te utworzone odpisy aktualizujące będzie tutaj wyeliminowany, tak? Bo ten spadek zapasów będzie albo większy przez to, czyli będzie wpływ na plus, a tutaj był na minus, albo będzie wzrost mniejszy, tak? Więc to zadziała, tutaj zadziałały te odpisy na minus, ale tutaj w zmianie stanu zapasów na plus. Przypomnę, że zwiększenie wartości aktywów wpływa ujemnie na przepływy, a zmniejszenie aktywów wpływa dodatnio na przepływy i to ma oczywiście ścisły związek z tym, że jeżeli aktywa i pasywa muszą być równe i rosną nam środki pieniężne, no to w aktywach musi coś spaść, tak? Czyli wzrost pozycji aktywów którejś no musi być równy spadkowi środkom pieniężnym, jeżeli on ma wpływ na środki pieniężne, tak? A takim się w przepływach zajmujemy. Z kolei wzrost pasywów w jakiejś pozycji, tak, aby zachować sumę bilansową, jest równoznaczny ze wzrostem środków pieniężnych, czy powoduje wzrost środków pieniężnych. To tak tylko w skrócie, ja te wszystkie zagadnienia wyjaśniam w osobnym szkoleniu. Jeśli chodzi o błędy, jakie tutaj się mogą pojawić, to tutaj zyski, straty z tytułu różnic kursowych. Tutaj czasami firmy wykazują wszystkie różnice kursowe, również z działalności operacyjnej, a tutaj eliminujemy wyłącznie te z działalności nieoperacyjnej. Czyli głównie będzie to działalność finansowa, tak, kredyty, pożyczki. Mogą być też działalność inwestycyjna, oczywiście też kredyty i pożyczki. Jeżeli jesteśmy bankiem, to udzielamy kredytów, jeśli nie, no to pożyczek. Także tu eliminujemy wszystkie, zrealizowane i niezrealizowane. Ale tak jak mówię, dotyczące wyłącznie działalności nieoperacyjnej. Patrzę tutaj na czat, ale okej, nic się nie dzieje. Te zrealizowane, one się niejako potem automatycznie wykażą w wydatkach lub wpływach, tak, w dalszym ciągu, ponieważ wydatki i wpływy będziemy mieć już według kursu realizacji, czyli według kursu, po jakim wpłynęła na przykład pożyczka, czy po jakim została rata spłacona. Natomiast jeśli chodzi o różnice kursowe, te statystyczne, bilansowe, to je trzeba wyeliminować tutaj i one nigdzie dalej już się nie pokażą, ponieważ one wpłynęły na wynik, a przepływem nie są, także należy je tutaj wyrzucić w ramach korekt z tego wyniku finansowego, tak? Dlatego, że jeżeli mamy na przykład wycenę bilansową, mówię tylko o pozycjach nieoperacyjnych, bo wycena należności zobowiązań z tytułu dostaw i usług, ona tutaj w tych zyskach się nie pojawi, tak?
Zyski, straty z różnic kursowych nie pojawi się ta kwota. Ale mówię o wycenie tej działalności nieoperacyjnej, czyli na przykład kredyt. Jeżeli kredyt wycenimy według, załóżmy, kursu wyższego, czyli mamy koszty finansowe, one tutaj wpływają na wynik finansowy, ale wypływem nie są. Dlatego tutaj je eliminujemy w tej pozycji, no i po prostu zostaną wyrzucone. Natomiast same kredyty w żaden sposób nie będą wykazywane według tego kursu wycenowego, tak? Bo w kredyty będziemy wykazywać w części finansowej wpływy, tak, tutaj, i potem spłaty rat według kursu realizacji, czyli ta wycena bilansowa kredytów nie ma wpływu na przepływy, ale ponieważ wpłynęła na wynik finansowy, musimy ją wyeliminować. Jeśli chodzi o zyski, straty z tytułu działalności inwestycyjnej, to tutaj wszelka działalność inwestycyjna powinna być brana pod uwagę, czyli zakup akcji, udziałów, środków trwałych, wartości niematerialnych i prawnych, sprzedaż, tak? Znaczy z działalności, czyli to dotyczy sprzedaży, tak? Nie zakupu, przepraszam, bo ja powiedziałam zakup. Wyłącznie zbycie, tak? Zysk, strata z działalności inwestycyjnej, czyli ze zbycia akcji, udziałów, środków trwałych, wartości niematerialnych i prawnych, może środków trwałych w budowie i tak dalej. I tu wykazujemy per saldo, czyli przychody minus koszty. I teraz przychody z tej działalności będziemy wykazywać tutaj, tak? Tu, tu, tu i innych wpływach ewentualnie. Natomiast wartość netto, ona nie będzie eliminowana, ponieważ ona nie była przepływem. Tu jeszcze taka uwaga, przychody wykazujemy tylko te opłacone, czyli jeżeli mamy należności, to one powinny pomniejszyć tę pozycję. Załóżmy, że sprzedaliśmy na przykład środki trwałe za 200 tysięcy, ale 100 tysięcy wisi nam na należnościach. To tylko 100, tak, tę różnicę, może zły przykład wziąłem, powiedzmy 250, a 100 tysięcy wisi na należnościach, czyli 250 minus 100, bo to jeszcze nie zostało zapłacone, będzie wykazane tutaj 150. Oczywiście mogą być też należności zobowiązania z zeszłego roku, no i je tutaj doliczymy z kolei, no bo te z zeszłego roku zostały spłacone, tak? Najłatwiej jest po prostu skorygować o zmianę stanu należności z tytułu właśnie zbycia tych aktywów rzeczowych czy wartości niematerialnych, w każdym razie inwestycji, tak? Ogólnie mówiąc inwestycji. No i teraz mamy, jeśli chodzi o wydatki, to tutaj mamy w drugą stronę, czyli tu wykazujemy tylko te opłacone. Oczywiście nie będziemy wykazywać wzięcia w leasing, tak? Bo to w ogóle nie ma wpływu na przepływy. Jeśli chodzi o leasing, będziemy wykazywali wyłącznie spłaty rat leasingowych, tak? Tylko tu. Natomiast samo przyjęcie w leasing nie będzie miało wpływu na przepływy. Dlatego tutaj, jeśli chodzi o wydatki, pamiętajmy, żeby zawsze usunąć te przyjęte w leasing, kupione na kredyt i tak dalej, tak? Czyli te eliminujemy, ale z kolei Będziemy wykazywać potem płatności. Płatności zobowiązań. Jeśli chodzi o zobowiązania z tytułu dostaw i usług, z tytułu zakupu środków trwałych, to one będą nasze wydatki będą tutaj. Natomiast płatność kredytu, raty kredytu już będą w działalności finansowej. Tak, tutaj spłaty kredytów i pożyczek, tak, kredytów na zakup środków trwałych. No jest tutaj pewnie taki niuans. Jeśli chodzi o tę zmianę stanu zobowiązań, no to pamiętajmy, żeby tu wyeliminować kredyty, pożyczki i też zobowiązania leasingowe, czyli generalnie wszystkie finansowe zobowiązania. Tutaj bierzemy per saldo oczywiście rozliczenia czynne i bierne, czyli na przykład od czynnych odejmujemy bierne i na BO i na BZ i liczymy różnicę. I myślę, że to jest wszystko, jeśli chodzi o działalność operacyjną. Natomiast tutaj powiedziałam parę słów o działalności inwestycyjnej, czyli jeszcze raz przypomnę, wykazujemy, tu jakiś jest błąd, wykazujemy tutaj wyłącznie wpływy, czyli de facto wpływy pieniężne, tak? Czyli eliminujemy należności i zobowiązania, a raczej dokładnie mówiąc musimy wyeliminować zmiany stanu należności z tytułu zbycia. Tu mamy wpływy z innych aktywów finansowych i zwróćmy uwagę, spłata udzielonych pożyczek długoterminowych, krótkoterminowych już nie ma. Tak? Nie ma tutaj osobnej pozycji, tak, że ona będzie w takim jednym worku. To samo jeśli chodzi o udzielone pożyczki, tylko tutaj to już w ogóle nie ma innych wypływów, tak, innych wydatków, tylko mamy inne wydatki inwestycyjne, ta pozycja, ta, która jest tutaj i tutaj będą właśnie w tych innych wydatkach inwestycyjnych będą spłaty pożyczek krótkoterminowych. Tak, uznano, że to nie jest istotne, aby poznać dokładnie, ile było tych spłaconych pożyczek krótkoterminowych, wystarczy tutaj informacja o globalnych tych wypływach. Natomiast istotne są te długoterminowe. Nabycia aktywów finansowych to będą na przykład nabycie akcji, tak, według kwoty, którą żeśmy za te akcje zapłacili. Jeżeli żeśmy nie zapłacili za te akcje w ogóle, no to należności, to zobowiązania z tego tytułu będą pomniejszały wartość tych wydatków, czyli wyjdzie na zero, tak? Z kolei tutaj w zobowiązaniach oczywiście wyeliminujemy ze stanu zobowiązań na bilans zamknięcia zobowiązania z tytułu zakupu akcji. Zresztą to będą finansowe, więc tak czy owak by były wyeliminowane, bo w bilansie one się pojawią w innej pozycji w finansowych.
Jeśli chodzi o przepływy z działalności finansowej, to tutaj, tak jak wspomniałam, będziemy wykazywać kredyty i pożyczki i zwróćmy uwagę, tu już mamy wszystkie, krótko i długoterminowe razem, wpływy, według kursu, po którym wpłynęły nam na rachunek bankowy. Tak więc jeżeli wpłynęły po kursie X, to według tego kursu tutaj to wykazujemy. No i po tym samym kursie zaksięgujemy ten kredyt i pożyczkę. Różnice kursowe nam będą dopiero się pojawiały w momencie spłaty, czyli tutaj. I tu znowu wykażemy po kursie wypływu, czyli załóżmy, że wpłynął kredyt 100 tysięcy euro po kursie 4,6, to tutaj będzie 460 tysięcy i spłaciliśmy go po kursie 4,7, to tu będzie 470 tysięcy. No różnica będzie różnicą kursową i musimy ją wyeliminować, no bo byśmy mieli tak, wpływy niższe, wypływy wyższe, czyli już jakby sprawa kredytów jest załatwiona, no ale przecież na wynik finansowy jeszcze nam wpłynęły te różnice kursowe tutaj. Tak? Więc mielibyśmy to dwa razy uwzględnione. Raz poprzez wyższe wypływy, wydatki od wpływów, tam na dole, tak, bo było 460 i 470, czyli już raz by było to uwzględnione i drugi raz w wyniku finansowym, na zmniejszenie wyniku. Dlatego tutaj w pozycji różnic kursowych to będziemy eliminować z plusem 10 tysięcy. Tak, bo to są ujemne różnice kursowe, one wpłynęły na minus, no więc żeby je wyeliminować, to musimy je wykazać tutaj z plusem. Także tu wyjdzie na 0 i tak naprawdę to zostanie pokazane dopiero w tych pozycjach tu i tu. No i tutaj mamy płatności z tytułu umów leasingu finansowego, to są raty kapitałowe wyłącznie, a odsetki mamy osobno. I tu będą odsetki zapłacone właśnie jeśli chodzi o leasing, jeśli chodzi o kredyty, no i inne wydatki finansowe. To, co warto jeszcze na co zwrócić uwagę, to, że tutaj mamy tak, dywidendy, inne wypłaty na rzecz właścicieli. Tu należałoby też zaliczki na poczet dywidend wykazywać, tak, no bo tu inne, będzie to jakaś tam inna wypłata. A gdybyśmy mieli z podziału zysku coś, co nie będzie ujmowane w kosztach, coś, co nie zmniejszyło nam zysku netto, na przykład wypłacone nagrody dla pracowników, to w spółkach Skarbu Państwa kiedyś było popularne, nie wiem czy nadal, wówczas byśmy to wykazali w tej pozycji, tak? Czyli cała kwota wypłacona, łącznie z zapłaconymi składkami ZUS, pojawiłaby się tutaj.
No, wykup dłużnych papierów to jest rzadkość i jeśli chodzi o, to myślę, że to są te najważniejsze rzeczy. Ważne jest jeszcze, jeśli chodzi o rozliczenia międzyokresowe, jeżeli mamy dotację na zakup środków trwałych, ona pojawia się w rozliczeniach biernych, tak, w pasywach na samym dole i w momencie, w tym roku, w którym wpływa dotacja, my tego zwiększenia nie bierzemy pod uwagę. O tym mówi standard, tak, bo byśmy mieli to dwa razy, czyli raz jako zmiana stanu, zwiększenie pasywów na plus, a z drugiej strony byśmy mieli to we wpływach tutaj w działalności finansowej, tak? One by były, nie mamy tutaj dotacji, więc w innych wpływach. Tak, żeby nam się to dublowało, w związku z tym w tym roku, w którym wpływa dotacja, jej tutaj nie wykazujemy, czyli załóżmy, że wpłynęło 1 500 000, to z bilansu zamknięcia odejmujemy to 1 500 000. Jeżeli tam już część została rozliczona z tego 1 500 000, no najprawdopodobniej została już rozliczona, tak, proporcjonalnie do amortyzacji, to tam już nie, na tym bilansie zamknięcia nie będzie 1 500 000, może będzie 1 400 000. Ale ta zmiana o 100 tysięcy, ona ma być uwzględniona tutaj w tej pozycji, tak? Ona ma wpływ na przepływy, bo to zostało przeksięgowane w przychody, tak? I zwiększyło nam zysk netto, a nie było wpływem. Te 100 tysięcy, które przeksięgowaliśmy z rozliczeń międzyokresowych, tam gdzie było 1 500 000, wyksięgowaliśmy w przychody, nie było wpływem. Więc tutaj musi zostać wyeliminowane, ponieważ weszło nam na wynik finansowy. Dlatego z bilansu zamknięcia będziemy odejmować całą kwotę dotacji, która wpłynęła, tak, w kwocie wpływu, w tym roku, w którym ona wpłynęła, czyli całe 1 500 000. Może czasami nam wyjść kwota ujemna, no ale to nie szkodzi, tak? Od tej kwoty odejmujemy bilans otwarcia i sprawdzamy, jaka jest zmiana. No, zmiana może być kwotą ujemną, dodatnią, różnie. I tutaj po prostu per saldo to wykazujemy. Oczywiście per saldo jeszcze tutaj, przepraszam, w tej pozycji. I oczywiście jeszcze tutaj wchodzą nam rozliczenia czynne. Jeśli chodzi o bilansową zmianę stanu środków pieniężnych, to ona różni się od tej wynikającej z przepływów. Tutaj mamy łącznie, tak? Wynikająca z przepływów. Nie wiem, co tutaj się stało, że mamy...
Błąd się, coś stało, że błąd się pojawił. Nie będę tego sprawdzać teraz. W każdym razie środki pieniężne na koniec roku według rachunku przepływów będą się zwykle, nie zawsze, od bilansowej zmiany różniły o zmianę stanu środków pieniężnych z tytułu różnic kursowych, bo zobaczmy, w rachunku przepływów mamy środki pieniężne według kursu, po jakim wpłynęły nam na rachunek, tak? Bo mamy ten fizyczny przepływ pokazać, czyli na przykład według kursu 4,8. Natomiast na dzień bilansowy może był kurs 4,9 i dokonaliśmy przeceny. I ta przecena będzie uwidoczniona tutaj w środkach pieniężnych, tak, w aktywach bilansu, natomiast w rachunku przepływów tej wyceny nie będzie. I jeszcze była wycena na koniec ubiegłego roku, tak, czyli zmiana stanu bilansowa będzie inna od tej zmiany w rachunku przepływów, właśnie o zmianę z tytułu różnic kursowych, czyli sprawdzamy różnice kursowe na dzień bilansowy, jakie były te wycenowe i jakie były na koniec ubiegłego roku i liczymy różnice. Ważne, żeby to też wyeliminować tutaj w tej pozycji, tak? Zmiana zyski, straty z tytułu różnic kursowych, bo one też będą, tutaj też należy je wyeliminować, dlatego że potem pokazujemy je tutaj. I co może jeszcze różnić bilansową zmianę od zmiany stanu w rachunku przepływów, to mogą być naliczone odsetki od lokat, tych krótko takich terminowych, które w rachunku przepływów wykażemy jako środki pieniężne. Tam mogą być odsetki doliczone bilansowo, tak? Natomiast w rachunku przepływów my tych odsetek już nie uwzględniamy, ponieważ one nie wpłynęły nam na rachunek bankowy. Po prostu zostały tylko doliczone. Gdybyśmy mieli na przykład wycenę zobowiązań jakichś tam kredytowych i też byśmy doliczali odsetki, tak, od kredytów, to one też tu będą wyminusowane, czyli jeżeli one były w kosztach, to tutaj będą z plusem, żeby nam wyeliminować z tego wyniku finansowego, bo wpłynęły na wynik ujemnie. Dlatego, że one są tylko naliczone statystycznie, one wypływem środków nie są. W innych korektach czasami są jakieś pozycje, to nie zawsze jest błąd. Czasami są pozycje, które po prostu nigdzie indziej nie pasują. I więc, ale jeżeli taka kwota wychodzi, no to trzeba sprawdzić, co tam jest i musimy wiedzieć, tak, co to jest ta inna korekta. Nie może to być jakaś kwota niezgodności. Generalnie, jeżeli jakieś niezgodności w rachunku przepływów nam powstają, to jedną z metod, która jest niezawodna, jest trochę może czasochłonna, ale jeżeli inne zawiodły, to jedną z metod jest po prostu badanie zmiany stanu poszczególnych pozycji bilansu. Bo w rachunku przepływów mamy owszem tutaj zmianę stanu rezerw, zapasów, należności, to sobie możemy sprawdzić, czy jest zgodny ze zmianą tą bilansową, ale już zobowiązania nie, więc można sobie technicznie wyliczyć zmianę stanu zobowiązań wszystkich, tak?
I tak samo na przykład zamiast amortyzacji to sobie dodać zmianę stanu środków trwałych. I jak te wszystkie pozycje z aktywów i pasywów sobie tutaj powypisujemy, tak, te zmiany stanu, no to musimy wyjść na zmianę stanu środków pieniężnych, tak? No bo jeżeli od zmiany stanu wszystkich pasywów odejmiemy zmianę stanu wszystkich aktywów, no to wyjdziemy na zmianę stanu środków pieniężnych, tak? Wszystkich poza środkami pieniężnymi. Więc to jest logiczne, na to musimy wyjść. I teraz będziemy sobie, że tak powiem, rozkminiać, rozdłubywać, rozwikływać te poszczególne zmiany. Czyli zmiana stanu środków trwałych, to będzie najtrudniejszy może temat. Ona będzie się składała z kilku pozycji. Będą ta w bilansie, tak? Tam nie będzie kwoty przychodów, ale będzie nabycie, tak? Czyli wzrost stanu środków trwałych o nabyte. Ale znowu musimy wyeliminować zobowiązania, tak? Ewentualnie, gdyby były jakieś na koniec roku z tego nabycia. Dalej będziemy mieć zysk, strata z działalności inwestycyjnej, czyli ze sprzedaży, ze zbycia. I teraz to będzie przychody minus koszty, więc musimy wyeliminować przychody i wtedy zostaną nam koszty, tak? Czyli wartość netto. No i ona też wpłynęła na zmianę stanu środków pieniężnych. Kolejna pozycja to będzie amortyzacja. Tak więc jeżeli zmiana stanu środków trwałych będzie wynikała z amortyzacji, z wartości netto zlikwidowanych czy sprzedanych i z wartości nabytych, plus jeszcze wzięte w leasing, plus jeszcze nabyte, ale nieopłacone, czyli tkwiące w zobowiązaniach, no to znaczy, że jest to ta pozycja dobrze, tak, rozbita. Czyli zmiana stanu środków trwałych, jak jest rozbita na te kilka pozycji i one razem do kupy, brzydko mówiąc, dają tę samą zmianę, to znaczy, że to jest dobrze. Idziemy do następnej pozycji. No i następna pozycja to jaka może być? Zmiana stanu zobowiązań. I to zazwyczaj jest, bo te aktywa, no to tutaj jest prosto, tak? Aktywa, rezerwy, jeszcze może być coś w kapitałach, zwróćmy uwagę, bo może ktoś przeoczył dywidendę wypłaconą. Generalnie w rachunku przepływów będziemy wykazywać takie zmiany w kapitałach, które miały wpływy na środki pieniężne, czyli na przykład wypłata dywidendy, bo przekazanie na inny kapitał albo pokrycie z kapitału straty to nie będzie wpływ, no nie ma przepływu, tak? Z tego nie wynika żaden przepływ, tylko jakby przekazanie poza firmę, czyli wypłacona dywidenda. Dopłaty, tak? Mogą być dopłaty do kapitału i to będzie w części finansowej wykazane. Tutaj nie mamy, tutaj jest emisja nowych akcji, udziałów, to nie, kredyty, emisja, no myślę, że tu w innych wpływach finansowych musimy wykazać. Nie ma lepszej pozycji.
Także zostanie nam, jeśli środki trwałe mamy uzgodnione, to zostaną nam zobowiązania i tu musimy je podzielić na te właśnie zobowiązania z tytułu dostaw i usług, tam te podatkowe i tak dalej, których wykażemy tu, i te pozostałe zobowiązania, kredyty i pożyczki głównie. I musimy zobaczyć, czy zmiana stanu tych kredytów i pożyczek wynika z wpływów minus zwroty, zwrot, czyli wydatki, czyli spłaty rat, plus ewentualne doliczone na przykład odsetki statystyczne i jeszcze korekta o różnice kursowe wycenowe. Tak? I jeżeli te wszystkie rzeczy razem dadzą nam zmianę stanu kredytów, to znaczy, że ta pozycja też jest dobrze. No nie dostałam od Was właściwie żadnych pytań, także najwidoczniej wszystko jest jasne, jeśli chodzi o rachunek przepływu. Być może to jest skutek tego mojego zeszłorocznego szkolenia na żywo, gdzie tam rzeczywiście przez w tym 4, prawie 5 godzin żeśmy siedzieli i tam rzeczywiście wszystko zostało przeanalizowane pod każdym kątem. Ale dla osób, które nie były na tym szkoleniu, nie wykupiły go, mamy tutaj taką promocję dla osób, które tutaj są na żywo. Do jutra specjalna cena tego szkolenia. Zaraz zobaczę, tutaj Iwona pyta. Specjalna cena, tam jest dwie opcje na 90 dni i na 180 i na rok. Razem z tym plikiem, który tutaj pokazywałam i ona jest tylko do jutra, część do godziny 10, część do dłużej. Także sobie zobaczcie, jeżeli ktoś tego nie ma i potrzebuje się doedukować. I tutaj pisze Iwona, zakup obligacji w przepływach, zakup obligacji. Obligacje to będzie inwestycja, tak? Nasza inwestycja, wolne środki tam lokujemy, czyli będzie w części inwestycyjnej, gdzie są wydatki i mamy na aktywa finansowe, tak? W jednostkach powiązanych rozumiem, że to nie jest jednostka powiązana, tylko pewnie pozostała i to będzie tutaj nabycie aktywów finansowych. Tu bym wykazała jak najbardziej, chyba że to by było od jednostek powiązanych, to tutaj wyżej. Ok? No a spłata już będzie w części wpływy, tak? Spłata, czyli wykup przez emitenta, tak? Bo to będzie w drugą stronę. Który wykład z tych środków, no czy to w zeszłym roku było szkolenie, tak? Takie online na żywo, nagranie tego szkolenia można sobie jeszcze kupić. W tej chwili no nie planuję na ten moment żadnego szkolenia na żywo. Tam jest to w sposób kompleksowy wszystko, ponieważ cały standard przeszliśmy, samych nagrań jest 4 godziny, bo ja jeszcze dograłam potem coś.
Więc mamy takie kompleksowe zadania, gdzie są transakcje, które należy w ogóle w sprawozdaniu wykazać w bilansie, w rachunku zysków i strat, a potem w rachunku przepływów. Jest zadanie, w którym są już wszystkie jakby części sprawozdania gotowe, tylko robimy rachunek przepływów. Jest zadanie, gdzie znowu odnosimy się do tych zmian, o których mówiłam, tak? Czyli badamy, gdzie jest błąd, czy sprawdzamy, czy rachunek jest dobrze zrobiony poprzez badanie zmiany wszystkich pozycji bilansowych. Także to jest najbardziej kompleksowe, jakie w ogóle byłam w stanie zrobić. Tam są wszystkie przypadki, jakie w ogóle mi przyszły do głowy, jakie spotkałam w mojej karierze zawodowej przez 20 lat i już nic więcej nie, myślę, że nigdy więcej <laughs> nie stworzę bardziej takiego obszernego, kompleksowego szkolenia. Także no jest link podany. Nie wiem, Ewa, gdzie ty oglądasz, bo jeżeli oglądasz w grupie na Facebooku, to tego linku nie widać i nie będzie widać, ponieważ taka jest polityka Facebooka, więc musisz wejść na fanpage albo na YouTube'a. I tam są te linki, bo właśnie tutaj mi StreamYard pokazał, że się pojawiły. Tak, czyli na fanpage'u na Facebooku Karolina Kaszubowska, doradca księgowego, i na moim kanale na YouTubie. Jak sobie wpiszecie Karolina Kaszubowska na YouTubie, to na pewno jestem tylko jedyna Kaszubowska. Także no ja mogę go jeszcze raz wkleić, nie wiem, ale to mówię, Ewa, jak nie widać, to znaczy, że jesteś w grupie na Facebooku prawdopodobnie. Ok, kochani, to by było na tyle. I teraz jeszcze sobie zrobimy informację dodatkową i to będzie już właściwie zamknę ten cykl, dlatego że więcej pytań nie ma od Was. Może jeszcze wróci w jakiejś innej formie w tym okresie takim do kwietnia, coś będziemy robić na żywo, ale to będzie zależało od tego, czy będziecie mi przysyłać pytania, bo jeżeli nie będzie pytań, no to nie mam na co za bardzo odpowiadać. A te tematy, które się rzeczywiście stwarzają jakieś problemy, czy gdzie pojawiają się błędy, no to właśnie już tutaj objęłam tym krótkim cyklem. Także informacja dodatkowa będzie albo jutro, albo w środę. Rozważam środę, dlatego że jest koniec miesiąca i zdaje się, że też wiele osób jest zajętych i pomyślałam, że może jednak 1 luty będzie lepszym momentem. Także dostaniecie powiadomienie, pojawi się na Facebooku i w tych wszystkich miejscach, w których oglądacie, pojawi się informacja. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia na następnym spotkaniu. Dobrze, Ewa <laughs> znalazłaś. Super.